Kliknąłeś?
Adusia, kliknęłaś? Czekamy. Na jakim jesteśmy? Na trójce. Ech, Boże, jak te windy chodzą. No ale już ostatni dzień. I może jakoś to przebrniemy. O, zobacz, obydwie jadą do góry. Patrz, Adunia. Obydwie jadą. Myślisz, że która się otworzy pierwsza? Ta? Czy ta? A może ta?
Tak, tak.
Ta zjechała chyba pierwsza. Wchodź, córciu. Proszę.
Tylko na które?
Na zero.
A zero?
Tak. O, odbija mi się wszystko, słuchajcie, tutaj. Mamy roślinność. Byłam siedem dni, nie miałam okazji tutaj podejść na to piętro, żeby zobaczyć.
Ale tam nie ma wejścia.
Jak nie ma wyjścia? Na zerze jest.
Jak, jak nie, to jest taka mała owieczka. A jak urośnie, to wiesz, co się z nim zrobi?
Jesteśmy na jedynce. Siadamy, a my chcemy na zero.
Jesteśmy na...
Kto włączył jedynkę?
Nie wiem. Dawaj.
Ja nie.
<laughs> Przyjechałeś już dopiero, czy już długo jesteście?
Trzy dni.
Aha, trzy dni. A my już kończymy, jutro jedziemy.
To ci się dopiero jutro znudzi, bo nam po czterech dniach się znudziło.
<laughs> Dobra, wychodzimy. Sezamie, otwórz się. I sezam się otwiera.
Do widzenia.
Do widzenia. I moi kochani, idziemy na hol, na tą główną recepcję.
Minus jeden. Mama chłopczyk jechał na minus jeden.
Tak, chłopczyk jechał na minus jeden.
Bo ty wysiadłaś na zero.
Moi kochani, witajcie serdecznie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jest taki ostatni dzień wyjazdowy, wakacyjny. To będzie film, w którym będzie ostatni dzień, ostatni wieczór spędzenia tutaj i dodatkowo jutrzejszy dzień na zasadzie pakowania się i wyjeżdżamy do Polski. Wreszcie i nie nareszcie, nie wiem, i się trochę cieszę i też się nie cieszę, że to tak szybko zleciało, bo zleciało tak po prostu, słuchajcie, mam tutaj frotki, bo chcę Adę uczesać. Jest dopiero co okąpana i włoski niezebrane, także będę chciała chociaż jej tutaj zebrać coś, żeby jej nie leciały. Przejdziemy się po holu, zobaczcie, jak to wszystko jeszcze wygląda. Będzie to też pamiątka dla mnie, że byliśmy w tym hotelu.
Zobacz, ile tu miejsc jest tego, nigdzie my nie byli. No za krótko jesteśmy.
Ale tu jest inny ten. Albo aquapark jakiś, sea park pisze. Co? Zaraz.
Sięgałeś do walizki.
Świetne te fotele są. Czekamy, idziemy na plażę zaraz. Pospacerujemy, słuchajcie, brzegiem morza. Porobimy parę fajnych zdjęć, fotek. I powolutku będziemy wracać, pakować się. Już mamy część walizek spakowanych. Tam Adusia w sukieneczce z, z Sheina, w paseczki jeszcze z tamtego roku. Um, kochani, czas dobiega końca tutaj naszej wizyty w Turcji. Um, myślę, że będzie taki moment, kiedy ja będę mogła, chciała, na pewno będę chciała podsumować ten wyjazd, tą wycieczkę. Pamiętajcie, kochani, że ten wyjazd, to tak jak mówiliście, to nie jest jakiś wyjazd pod kątem, że ja będę wszystko zachwalać, bo Turcja jest super. Nie, są moje spostrzeżenia, co się komuś podoba, mi się nie podoba, co mi się podoba komuś, ktoś będzie uważał, że to jest tandeta lub po prostu coś, co mu nie odpowiada. I tak jak czasem oglądam wycieczki, to nie jest tak, że ja nie zwracam uwagi na opinie. Owszem, wchodzę sobie w ten TripAdvisor i sprawdzam te opinie różnych hoteli i przeważnie, słuchajcie, patrzyłam przez pryzmat właśnie tego, że każdy ma swoje widzimisię na temat wycieczki, jak ona ma powinna wyglądać, w jakim standardzie, jednemu jedno przeszkadza, drugiemu nie przeszkadza. Ja naprawdę jestem bardzo tolerancyjna. Summa summarum wycieczka była naprawdę bardzo udana, ale to za sprawą na pewno osób, które mi towarzyszyło, a niekoniecznie hotelu. Także nieważne gdzie, ważne z kim, także tutaj na plus. Natomiast, tak jak mówię, są rzeczy, które mi nie odpowiadały, są rzeczy, które odpowiadały mi bardzo, które mnie zachwyciło, zachwyciły, ale są też rzeczy, które po prostu nie spodziewałam się. Tak jak mówicie, no Dla Was Turcja może być, słuchajcie, codziennością, rutyną, znacie ją na wylot. Dla mnie coś nowego. Ja tutaj nigdy nie byłam, chciałam być i po prostu moje oczekiwania względem tej wycieczki okazały się totalnie inne. Coś innego zastałam, czegoś innego się spodziewałam. Ale słuchajcie, życie weryfikuje, człowiek nabiera doświadczenia z każdym wyjazdem. I tutaj też tak było. Wyciągnę z tego, z tej wycieczki, z tego wyjazdu wnioski i na pewno przy wyborze kolejnych wakacji, wczasów, wycieczki uwzględnię różne za i przeciw.
Zobacz, jaki tu gładziutki piasek mają.
Super to wygląda. Cudownie. Co prawda nie ma słońca. Schowało się za chmurami, ale no to nic, kochani. Zachód nieba też piękny, pomarańczowy. Widzimy tu molo. Moje ciapatki już ubrudzone, Matko Święta. Ostatni wieczór to zawsze taki sentymentalny. Trochę żal, trochę przykro, ale jest też radość, że wracamy do domu. O, jaka śliczna, piękna. Muszelkę.
Moja.
Piękna.
Do nogi!
Trochę się wypogodziło, jest szansa, że słońce wyjdzie.
No.
Patrz. Mówisz i masz. O matko! Jaka zatoka!
O!
Wow!
Będzie sztorm.
No i wreszcie wyszło moje piękne słońce. Na ostatni wieczór będziemy oglądać i podziwiać, jak zachodzi. To piękne tureckie, mocne, słuchajcie, mocne słońce.
Wygląda, nie?
Świetnie.
Idź tak jakbyś szła, to zrobimy zdjęcie.
Ty tu przyszłeś, Matko Święta. Jakie psiuchy, no, jakieś chyba bezdomne.
Jak ci się pić, to nie doli ci.
Nie dali, Boże, pieskom jakie ciapatki.
Masz.
Halo, halo, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, łobuzie. Chodź, nie drap się. Oj ty, oj ty, jaki ty jesteś śliczny. No nie gryź, nie gryź panci, no, coś ty. No idzie mama, zobaczcie. Dziewięć szczeniąt ma. I mieszkają na plaży.
No i wyobrażasz sobie, my tu idziemy, dziewięć takich chodzi, a ta bydle wyskakuje na ciebie takie rano.
<laughs> Dzień dobry, mamuśka. Dzień dobry. Dzień dobry, zostawiłam, tak? Śmiecia muszę zebrać. No posuń się. No posuń się, zabiorę śmiecia. Tak, tak.
Jakie słodkie. Weźmiemy jednego.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
I tam. I tam jest jeden leży. Daj no, daj no.
siedem, ma być dziewięć.
Chcę zobaczyć to nie. O, o, o.
Leży, opala się.
Ten umie.
Moi kochani, tak jak mówiłam, żegnamy się powoli z Turcją. E, jeszcze mi została do spakowania jedna walizka, tak jak mówiłam wcześniej. Zakupy zrobione. To, co kupiłam, pokażę wam wszystko chyba w domu dopiero, jak rozpakuję walizki, bo pobekowałam to, pochowałam, wiecie, żeby mi tu nic się nie uszkodziło w bagażu rejestrowanym. Tym bardziej, że oni naprawdę tak rzucają tymi walizkami. Znajomi mają potłuczoną walizkę, więc e, rzucają jak, e, jak lezie, słuchajcie. No idą, idą, jakoś dojść nie mogą. Słuchajcie, mamy godzinę czasu jeszcze kolacji, a w nocy o trzeciej mamy wyjazd, więc chcemy zdążyć. A do hotelu jeszcze kawałek. Chcieliśmy na maksa skorzystać z tej plaży, z tego morza i z tych uroków tureckich, także zobaczymy. Może zdążymy, oby.
Masz swojego bana, ty nie jesteś szwagrem, jakby.
Kilometr.
Wszystko jest, ale Kraków jeszcze nie ma odprawy. No czekamy. Szósta dwa. Czasu Antalya, Turcji. No come on, come on, wskakuj, bo już mi się nie chce tutaj czekać. Ogrom ludzi, zobaczcie, jak dużo ludzi w, na lotnisku Antalii. To jest terminal e, drugi. A toaleta na lotnisku? Całkiem ciekawa. Zobaczcie, jak dużo umywalek, naprawdę spora, spora łazienka, kabiny. Także spoko. Moi kochani, zaczynamy dzień powrotem do Polski. Już się nie mogę doczekać, słuchajcie. Zmęczona jestem. Wyjechaliśmy o trzeciej w nocy. Podróż trwała dwie i pół godziny autokarem. Teraz na szczęście już jesteśmy na lotnisku, ale jest bardzo, ale to bardzo obładowane lotnisko. Jest tak dużo ludzi, że nieporównywalnie do polskiego lotniska. Okej, idziemy. Mamy delikatne opóźnienie, tak? Bo już jest ósma chyba dziesięć, a o tej porze powinniśmy wystartować. Ale słuchajcie, jeszcze są wszyscy nieodprawieni. Jakieś tam takie powstały jakieś przesunięcia, że dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Dzień dobry. Idziemy.
Prosimy o sprawne zajmowanie miejsc zgodnie z numeracją na kartach pokładowych i umieszczenie bagażu podręcznego na półkach lub pod fotelami przed państwem. Pasażerów zajmujących miejsca w rzędzie jeden, piętnaście i szesnaście prosimy o umieszczenie całego bagażu podręcznego i okryć wierzchnich wyłącznie w zamykanych półkach. Przypominamy o konieczności przełączenia telefonów komórkowych.